Cukrzyca jest to grupa chorób metabolicznych, która się charakteryzuje podwyższonym poziomem cukru we krwi, wynika z defektu zaburzenia lub i wydzielania insuliny. Mamy kilka typów cukrzycy. Możemy rozróżnić cukrzycę typu pierwszego, cukrzycę typu drugiego, cukrzycę ciążową i inne specyficzne grupy cukrzycy. Wykonując badanie poziomu cukru za pomocą glukometru, może nas zaniepokoić, jeżeli poziom glukozy wyniesie 200 lub powyżej. To może nam świadczyć o tym, że mamy do czynienia z cukrzycą. Właściwym aspektem w leczeniu cukrzycy jest prowadzenie samokontroli. Wpływa na nią szereg działań. Jest to m.in. przyjmowanie leków, prowadzenie zdrowego żywienia, monitorowanie glikemii, monitorowanie masy ciała, aktywność fizyczna, jak również pielęgnacja stóp.